Siemano widzowie, w dzisiejszym wieczornym odcinku. Hmm, nagrywam już ten odcinek trzeci raz, bo cały czas mi się wyłącza nagrywanie. No dobra, pomijając to. Yy, informacje są takie parafialne, że kotna królica trzy razy była pokryta, ta barania co tu siedzi, ta czarna, to ta byłem, teraz ją u tego pana kryłem. O, ten pan ją krył. Mm, nie chciała, dlatego że jest kotna, mi się wydaje. A to tam trafił co najmniej dwa razy, trzeci mi się wydaje, że już był taki nie do końca. Ale to w takim, ta, w takim razie ta cztery, ta trzy razy była pokryta i ładnie. Ogólnie jakby chciał ktoś kupić, zapraszam do kontaktów. Yy, to za tamtą łacia, to ja na nią Reksik mówię. Znaczy, przy Reksie to ona nie stała, nie widziała Reksa, ale ma podobne umaszczenie jak Rex. Więc no. <clears throat> Jeszcze mam na sprzedaż te dwie panny. Yy, czterdzieści pięć za baranio, czterdzieści za czarno. Za tamtą łaciatą mniej niż pięćdziesiąt nie chcę, ponieważ yy, ona jest dużo starsza. Ogólnie drzewo. Teraz pachnie cały czas żywicą. Jeszcze tu na przyczepce. No, robota idzie. Kurna, jest i Władziek. No, mm, idę do kur, to jeszcze wam coś pogadam. Jakieś ogłoszenia parafialne. No, dobra. Już idę do kur, nie będę nagrywać tej podróży dalekiej do tamtych drzwi. Guten Morgen, kuraki. O, zesrały się na mój widok aż. Hehe. No. Ogólnie dzisiaj było już jedno jajko od młodej kurki. Od tej czarnej, czarnej kury. To jest ta niby Ajansamania. Chociaż ona z Ajansamanią nie ma nic wspólnego, ale fajnie się nie wybarwiła może. No, fajny kolorek ma taki yy, czarny, czarno-zielony. Ma takie boczki. Albo było jajko to od tej. A s-, mm, może nie być jajko od tej, ponieważ myślę, że od tej to by były ciemne jajka. A to było jasne jajko, więc pewnie od tej. Chociaż ta jest najstarsza z całego towarzystwa, to grzebyka najmniej widać. To jest wredna ta dziobie. Saseksik.
No, yy, nawet wiecie co, policzę te kuraki. Jest yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście tu się schowała. Dobra, to teraz tak policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście. Tu. Ta jest ładna porcelanka. To jest półtora roczna kura. Półtora roczna, ta jest półtora roczna. Ta reszta jest ta z... To jest około dwuletnia kura, ta też, ta też. No, a tak to są młode. A i kogut. O, około roku. Jak mi ja mu lubię tak robić. Ogon ma taki fajny, długi. Chociaż chętnie wymieniłbym go na leghorna bądź brahmę. Albo kochina dużego. No. Ogólnie nie mam co zrobić. Są... Znaczy, chciałem nagrać odcinek. Albo wstawię go w środę, albo jeszcze dzisiaj wieczorem. Teraz wieczorem. No. <clears throat> Trochę zapasłem se kurki. To to jest śliczna kurka. Żółte, ładne nóżki. Choć słyszałem, że jak kura ma żółte nóżki, to się słabiej niesie. Że lepiej jak mają białe nogi. A u kogutów jest na odwrót. Lepiej jak ma żółte nogi. Proszę parę słów do mikrofonu. Halo? Woda jest trochę brudna, ale kurom chyba nie przeszkadza. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wiem, że trochę królikom przeszkadza taka woda. Brudna, ale to zżarły wszystko, głodomory. Jak siedzę tu i one myślą, że chcę im dać żarcie, nawet dają się głaskać. A jak tak, to nie ma dziada, żeby mi się dały pogłaskać. A tak myślę, że zniosła mi się dzisiaj ta kurka, dlatego że już się cieplej zrobiło deko. A to tak serio, tylko troszkę. Najczęściej, nie wiem czy u was tak też jest, jak macie albo piętrowe, albo przy ścianie, to nie wiem czy u was też, ale też mi się niosło w, ta, albo przy tych przy ścianie, albo na samej górze. Na przykład u babci tak jest. Jak są piętrowe, to w, na niższym piętrze rzadko kiedy jest jakieś jajecko. No, a więc ja jeszcze mogę wam powiedzieć. Nie wiem. Pójdę garaże pozamykam. Tata pojechał.
No dobra, chciałem przeczyścić trochę aparat, bo słabo widać, no ale... Dobra, gasimy tu wszystko. Tu gaszone, tu zgaszone. No dobra, co to są za kluczyki? A, od tej bawarki. No dobra. Zamykam to. Będzie głośno, więc ten. Mm, nie będę nagrywać. No dobra, jeszcze ten garaż. O. Baby. Baby. Mm, cyk, cyk. Mm, ogólnie wody mają. Wody mają. A na przykład możecie powiedzieć, czemu tak jak ta prawie cały czas, jak na przykład tu siedzi, to ze skulonymi uszami. Nie wiem czemu tak. Miałem dzisiaj od niej obor- wywalić obornik, ale ja, ja bym roboty. W lesie nie widać nic. No, a więc tak. Mm, co jeszcze można tu powiedzieć? O, wejdę sobie do tego. Chociaż już niedużo muszę mówić. Jest ten żarcie, dezynfekcja, śruta, marchewka. Od czego to jest? A, już wiem, od czego to jest przykrywka. Tu, o, w sumie mogę napisać. Co, jak, gdzie i kiedy tutaj. Wezmę marker. Yy, usiądę sobie. Jak profesjonalista. Profesjonalista. O, rozwalona wędka. Dobra. Który ja dziś mam? dwudziesty drugi listopad. Drugi. Jedenasty. I królików posiadam ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć królików. Przecinek jedenaście kur. No. Jest tu tak, stan hodowli na dzień. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na dzień ósmy listopad miałem ja dziesięć królików, jedenaście kur. Na dziewiąty tak samo, na dwudziesty drugi już była zmiana.
Bo miniaturka mi odeszła. Cztery dychy za nią dostałem. Za mięsko. Nie uwierzycie, ile z miniaturki wyszło. Kilogram dwadzieścia. Z miniaturki mięsa. A więc chyba ładnie. Jak na miniaturkę, która ważyła troszkę ponad trzy kilo, bo wagę mam do trzech i mi skalę zamknęła. No, a więc tak. Ja się będę z wami żegnać. Kłapouchy was pożegnam. W bardzo ładny sposób. Chodź, kłapouchy, pożegnaj. Obraził się chyba na mnie, że mu pannę zabrałem. Kłapouchy. Chodź. O, co za... O, no idzie. Dobra. Pożegnaj się z widzami. Nala. Dobra, na razie.